Na południu Kambodży są dwie rajskie wyspy, Koh Rong i Koh Rong Samloem. Póki co zachowały one jeszcze swój naturalny wygląd, piękne dzikie plaże i dają możliwość wypoczynku w prostych warunkach z dala od masowej turystyki. Pokażę Wam, jak w kilka dni najlepiej skorzystać z tego, co oferują. Zapraszam do oglądania. Planując podróż na wyspy, prawie na pewno będziecie przejeżdżać przez miasto Sihanoukville, z którego odpływają promy. Miasto do lat dziewięćdziesiątych było niewielką rybacką wioską, a w ciągu ostatnich lat uległo niesamowitemu przeobrażeniu. Z uwagi na jego lokalizację na południowym wschodzie Kambodży, na granicy z Wietnamem i możliwość rozbudowy oraz stworzenia dużego międzynarodowego portu, zaczęły tu inwestować chińskie firmy, budując na potęgę hotele i kasyna oraz rozbudowując infrastrukturę i drogi. Innym efektem wykupywania terenów przez Chińczyków jest fakt, że rdzenni mieszkańcy zostali praktycznie zmuszeni do wyprowadzki za miasto, ponieważ buduje się tutaj rodzaj specyficznej enklawy. Miałam okazję widzieć podobne inwestycje na granicy tajsko-laotańskiej, jednak tam skala nie była aż tak przerażająca. Wynikiem tej bardzo niedelikatnej interwencji sąsiadów jest miasto będące jednym wielkim placem budowy, przez który jedzie się kilkadziesiąt minut. Z mojego punktu widzenia to bardzo smutna perspektywa na przyszłość i spodziewam się, że za parę lat powstanie tutaj kolejny Szanghaj w miniaturze. Przed wyjazdem na wyspy weźcie pod uwagę, że nie ma tam bankomatów ani punktów wymiany waluty. W samym Sihanoukville obok portu bankomaty niby są, ale żaden z nich nie działał. Przy porcie można wymienić pieniądze, ale przeliczenie jest bardzo niekorzystne. Nie popełniajcie więc mojego błędu i zaopatrzcie się w gotówkę przed przyjazdem tutaj. Promy na obie wyspy wypływają kilka razy dziennie, a cena biletu open w obie strony to dwadzieścia dwa dolary. Na wyspach Koh Rong nie ma dróg ani samochodów. Transport odbywa się więc łodziami między zatokami lub pieszo.
Dotarłam na Koh Rong wreszcie po siedmiu godzinach drogi. Jak zwykle z przygodami. To znaczy nie, no nie z jakimiś szczególnymi przygodami, ale było dużo dłużej niż się spodziewałam. Dlatego, że podróż do Sihanoukville trwała chyba trzy godziny, a to jest siedemdziesiąt kilometrów z Kampotu. Em, potem miała być, e, miał być speedboat o jedenastej trzydzieści. Pani mi powiedziała w kasie, że czterdzieści pięć minut, y, jedzie. Nie było jedenastej trzydzieści, tylko dwunastej trzydzieści jechał półtorej godziny, nie czterdzieści pięć minut. W związku z tym jest czternasta trzydzieści, wyszłam dzisiaj o siódmej piętnaście rano. No i jestem, ale się udało.
Ja jeszcze szybko pokażę Wam mój guest house Green Ocean, w którym zapłaciłam za pobyt czternaście dolarów za noc. Zatrzymałam się przy porcie w miejscowości Koh Tach i to tutaj znajduje się większość możliwości zakwaterowania i restauracji, które o zachodzie słońca rozstawiają stoliki przy plaży. Jeśli chodzi o możliwości zakwaterowania, to są to do dyspozycji głównie niewielkie guest house'y posiadające kilka lub kilkanaście pokoi, hostele i domki przy plaży. Pierwsze popołudnie spędziłam więc spokojnie na spacerach, zwiedzając pieszo południową część wyspy. Słuchajcie, ja wynajęłam pokój jednoosobowy, a tutaj ktoś mi się wprowadził. Wyszłam z założenia, że pozbywanie się niechcianego lokatora i tak nie ma sensu, bo w nocy mogą mnie spokojnie nawiedzić inne okazy i i tak tego nie uniknę. Na wyspie za dolara wszędzie dostaniecie szejki z tutejszych owoców. I to właśnie one stały się moim codziennym śniadaniem. Do wyboru są między innymi pyszne kokosy, banany, guawa, mango, passion fruit i rambutan.
Najlepszy początek dnia z szejkiem owocowym. Dzisiaj mamy dragon fruita w pięknym kolorze. Dzisiaj na Koh Rong przywitało nas piękne słońce, trochę wiatru i większe fale niż wczoraj. I pojadę na snorkelingową wycieczkę popołudniową, e, która ma również przystanek w czasie zachodu słońca na jednej z plaż. Będę tutaj tylko dzisiaj na tej większej wyspie Koh Rong, w związku z tym wykorzystam to, żeby objechać właśnie wyspę e, łódeczką. A to wyrzuciło na brzeg nadymkę, która się nadeła.
Dzień zaczęliśmy od wizyty po wschodniej stronie wyspy. Tutaj znajduje się druga co do wielkości zatoka, w której macie możliwości zakwaterowania.
Kilkugodzinna wycieczka naokoło wyspy kosztowała piętnaście dolarów. W programie był przystanek na snorkeling, na łowienie ryb, spacer po największej plaży wyspy, czyli Long Beach i czas wolny na plaży podczas zachodu słońca. Long Beach to kilkukilometrowa dzika plaża, gdzie nie ma żadnej infrastruktury, a jest jedynie niewielka liczba turystów, która przypływa tutaj na kilkugodzinne wycieczki. Long Beach znajduje się po zachodniej stronie wyspy, dlatego większość wycieczek zatrzymuje się tutaj na godziny popołudniowe. Przed powrotem do portu zatrzymaliśmy się jeszcze na pływanie z planktonem, który przy każdym ruchu ręki pięknie mienił się pod wodą.
Jestem wykończona. Zmasakrowały mnie totalnie komary w nocy, ale naprawdę nigdy nie byłam tak pogryziona. Co centymetr po prostu mam jakiegoś bąbla. Siedzę i się drapię, muszę iść na łódź i jadę na drugą wyspę, ale to było niefajne. Muszę coś koniecznie kupić, a byłam popryskana. Nie wiem, nie wiem co to jest, po prostu koszmar jakiś. Dobra, więc czekam na taksówkę, która mnie zawiezie na e, Koh Rong Samloem, czyli na drugą, trochę mniejszą wyspę, e, na której na niektórych plażach jest popularne spanie na przykład w hamakach. Ja wam pokażę coś jeszcze lepszego.
Wracając do tematu organizacji czasu i punktualności, Koh Rong Samloem znajduje się w sumie trzydzieści minut od Koh Rong. Ale dowiedzcie się, czy przypadkiem wasz taxiboat nie płynie po drodze na inne trzy plaże i czy pogoda pozwala na podróż w normalnym tempie. W każdym razie po raz kolejny miałam przykład, że trzeba tutaj uzbroić się w cierpliwość.
Dotarłam na Koh Rong Samloem po dwóch godzinach prawie. E, powinno to trwać trzydzieści minut, łódź była opóźniona i były ogromne fale, więc było z przygodami, ale naprawdę ogromne fale. Muszę dojść do pewnego miejsca, które myślę, że będzie bardzo fajne.
E, tam łodzie nie dopływają i trzeba przejść z głównej plaży jakieś czterdzieści minut do godziny dżunglą. No więc lecę. W ogóle po tej niespodziance, co mi zrobiły komary wczoraj w nocy, naliczyłam czterdzieści cztery ukąszenia tylko na nogach. To dzisiaj się normalnie wykąpałam w jakimś repelencie tutejszym. Po prostu tak mnie wszystko swędzi. Ale próbuję się nie drapać, bo bym była jedną wielką krostą. No nic.
Na Koh Rong Samloem przybywa się na molo przy plaży w Saracen Bay. Ja tego dnia miałam się dostać na drugą stronę wyspy, na Sunset Beach, gdzie zlokalizowany jest kemping Sleeping Trees, oferujący noclegi w namiotach zawieszonych na drzewach i w kilku drewnianych domkach na plaży. Pobyt w takim namiocie przy plaży kosztuje czternaście dolarów, ale mimo mniejszego komfortu warto przeżyć taką jednorazową przygodę. Wszystkie trzy kempingi zlokalizowane na tej plaży dbają o to, żeby kontakt z naturą pozostał tu jak najbardziej nienaruszony. Mają tylko kilkugodzinny dostęp do energii elektrycznej dzięki generatorom, które wieczorami są wyłączane. Do tego woda do mycia jest wodą morską uzdatnianą i odsalaną, bardzo często są przerwy w jej dostawie lub jeśli już jest, ma kolor brązowy.
Tadam! Moja sypialnia na następną noc. Tutaj jest namiot, a tutaj jest plaża. Dobranoc. Dzisiaj o szóstej rano obudziła mnie ulewa. A obudziła mnie poza tym, że jest bardzo głośna, to tym, że jestem cała mokra, bo mi pada w namiocie. To jest niepozorna dziurka, ale jest tak.
Ale mimo wszystko cudownie było zacząć dzień o szóstej rano kąpielą w morzu. Jak dla mnie, mimo mniejszego komfortu, aspekty pozytywne pobytu w tym miejscu miały o wiele większe znaczenie. I zdecydowanie polecam to miejsce tym, którzy szukają odpoczynku, natury i ciszy. Po ciekawym pobycie w latającym namiocie wracam do Saracen Bay, gdzie zostanę na jedną noc w hostelu przy plaży.
Jak widzicie, w Saracen Bay piasek jest naprawdę nieprawdopodobnie biały. Koniecznie więc zostawcie trochę czasu na co najmniej jeden dzień lenistwa. Ale jeśli macie ochotę na aktywności, to bardzo popularne tutaj są nurkowanie i snorkling. Ta zatoka to centrum wyspy z restauracjami na plaży, które co wieczór podają wspaniałe grillowane ryby, dlatego chciałam skorzystać na ostatnią noc z możliwości zjedzenia tutejszych krabów, małży, krewetek i barakudy. Oprócz krabów, jak widzicie, było tutaj do spróbowania wiele, wiele rzeczy. Ja wybrałam sobie trochę najlepszych okazów do grillowania, co zaowocowało dwoma talerzami wspaniałych owoców morza. Za cztery noce i pięć dni pobytu na wyspach Koh Rong, łącznie z transferami i wycieczką oraz ostatnią kolacją rybną, która kosztowała dwadzieścia pięć dolarów, wydałam w sumie sto sześćdziesiąt pięć dolarów. Polecam Wam te wyspy, póki jeszcze chińska turystyka masowa tu nie dotrze. Zapraszam Was na inne filmy na moim kanale i na kolejny odcinek, który pojawi się już wkrótce i w którym będziemy mieli okazję zwiedzać świątynię Angkoru. Do zobaczenia!